Siemanko, z tej strony Adrian. Dzisiaj e, zagramy w Shakes and Fidget. E, nie wiem, czy e, przypasuje wam to do gustu, ale postanowiłem spróbować. No i podgłosiłem znowu mikrofon, bo uznałem, że jest znowu za cicho. No, mam to karczmę. O, dobra. Ping, pong. Dobra, no i co my tu mamy? Ładna. Smoke. Dobra. Inteligencja. O, o, jest, jest śliwka. Eee, no dobra, no wracamy. E, mamy tutaj atak się zgłaszamy. No i twierdza. Zrobimy trochę pupili. O, pierwszy pupil. Myślę, że dobrym przeciwnikiem będzie tutaj nasze, nasz ogień. O, no i pięknie. Dobra, odkarmimy sobie trochę ziemię. O, znowu ziemia siedem. No dobra. Tu mamy arenkę. Eee, osiemdziesiąt trzy.
User joined your channel.
Siema.
Cześć. Odcinek nagrywam.
Zaraz muszę na S grać.
Hehe.
Mówisz?
No, no.
A tamten wrzuciłeś z tego comebacku?
No, wrzuca się.
Okej.
No, no to teraz zrobimy, znaczy oswieżymy sobie zbrojownię. O, bo różdżkę trzeba wymienić. A kiwał w bok. Przecież to nie siądzie bez nowej różdżki. Ta różdżka jest za stara, no właśnie. Ej, no. No i co, no taki odcinek. Czemu taki krótki? Nie będę więcej robił tutaj. Całe trzy minuty chyba. No, ale taki, żeby zobaczyć, czy wam do gustu przy... A jeszcze A B W W cygana zakręcimy i co wydrobi. A idź pan, drewno mi dał, że... O, ja taki zrobimy tutaj. O, dobra. O. Dobra, o jak po dwadzieścia dwa tysiące. Kurde. Dobra. Chodź tam, że będę miał y, brona twierdzy. O, kontratak. A, nie, dobra. Ale robimy teraz tak, walki. Obrona twierdzy, kontratak. Też nie. No dobra. To wysyłamy jednego żołnierza. Niech umrze. Mu trochę tu pobiłem, no chociaż to. A, dobra. Porobimy ataki i no. Czatu gildii nie pokazuję na odcinkach, żeby nie było jakiś potem. No. Jezu, no co jest?
No dzisiaj mi dobrego przeciwnika nie da, nie? Eee. Dobra, next. Next. Odświeżamy. Jest! cztery tysiące. Ło. Ja. Ale to, to mi dużo daje. O, dobra, czterdzieści pięć tysięcy. Spoko. Spoko. No, no to, to, dobra. <laughs> No. Zaraz będziemy mieli maksa i zrobimy wieżę. Znaczy ten twierdzę. No, pyk. I pyk, dobra. Wykorzystane. No i, i chciałbym się dowiedzieć, czy wam podpasuje yy, no, nagrywanie z Shakes and Fidget. No to cześć.